Czasami się zdarzają różne dziwne rzeczy, słuchajcie. Na przystanku były wyłożone, słuchajcie, gry. Część wziąłem, myślę dla was jako bonusy. I jak to się powie, to jestem w stanie, słuchajcie, ten, yy, nie musicie na, na razie nie jestem na żadnym Patronite, na żadnych tego typu stronach. Yy, nie potrzebuję z tego czerpać zysku, tylko po prostu, żeby ludzie mieli przyjemność. Oglądajcie mój ten, jeżeli chcecie, możecie dać łapkę w górę, łapkę w dół, możecie subskrybować, bardzo chętnie to, ale nie musicie tego robić, słuchajcie. Słuchajcie, tu chodzi o jeden bardzo prosty temat, bardzo, bardzo temat pozytywny. Abyśmy jedną rzecz przerobili wspólnie, że ja z tego się nie utrzymuję. Kochani, ja mam inne źródło y, utrzymania i nie potrzebuję tego. Y, jeżeli będziecie, postaram się konto na Patronite założyć i pomóc biednym, słuchajcie, dzieciom z biednych miast. To jest moja idea i moja istota. To jest moje Kuwait, które teraz wam mówię, że nie potrzebuję kasy dla siebie, tylko potrzebuję kasy no, dla biednych dzieci. Pomóc biednym dzieciom, biednym rodzinom pomóc, słuchajcie, a nie koniecznie innym. Ja wiem, że Patronite jest bardzo dobrym rozwiązaniem i wielu youtuberów się z tego utrzymuje, ale ja nie chcę być youtuberem, tylko chcę wam pokazywać coś, co nie, nie potrzeba mi łożyć na to hajsu, tak to powiem. I nie muszę tego robić dla pieniędzy. Kochani, wesprzyjmy biedne dzieci, wesprzyjmy biedne rodziny. Ja się z tego będę rozliczał pomiędzy wami. Bardzo chętnie się będę z tego rozliczał. I pomagajmy im. Pomagajmy biednym ludziom. Powiem wam tak, w pewnym momencie życia życie mi przerosło. I poszedłem do złych tematów, do złych rzeczy. Ale umiałem się z nich podnieść i umiałem z tym, że tematem załatwić sobie sprawę. I skoro ja nie mam nikogo, to chcę pomóc innym. Takie jest moje zdanie. I pomagajmy innym. To jest nasze wyjście i to jest nasze rozwiązanie. Słuchajcie.
Nie potrzebuję z tego brać kasy. Jestem zdrowym facetem, który może zapierdalać i może robić u kogoś albo u siebie. Tak? Mam pewne koncepcje i będę robił u siebie. Słuchajcie, to nie musi tak być, że ja muszę z was czerpać kasę z Patronite już dla was. Nie. Możecie nawet płacić na fundację. Na określoną fundację, na określoną ten, żeby pomagać dzieciom. Im mniej pośrednictwa, tym lepiej. To jest moje zdanie. Im mniej pośrednictwa, to lepiej. To jest moje Q and A na dzisiaj. Mam telefon, nagram dla was wiele rzeczy, zrobię selfie i nawet chcę zrobić tak, żeby tych najlepszych, którzy będą wpłacać, żeby ich zaprosić na wspólne selfie.
Nie komfortowo. No takie, nie no, i teraz jest spoko, bo jeszcze jest, wiesz, to już się Ale...
Zróbmy to wspólnie i pomóżmy tym, którzy nie mają. Bo tym, którzy mają, to nie trzeba im pomagać, bo oni i tak mają. Odpowiem tymże słowami. To jest moje zdanie, słuchajcie, takie. Pomóżmy im, słuchajcie, dajmy czas. Trzeba im pomóc. To jest moje zdanie. I pomóżmy. Nawet jeżeli macie propozycję fundacji, na które wpłacać, tylko proszę nie na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, na Owsiaka, który z tego bierze pieniądze, tylko potrzebuję na to, kto ten. Ja nie mam żadnej fundacji założonej, nic i chcę przekazać pieniądze bezinteresownie. I może nie pieniądze, wiecie co, nie pieniądze, tylko kupić produkty. Bo jak przekażesz pieniądze, to pieniądze mogą pójść na alkohol czy na jakieś inne używki, słuchajcie, ale jak przekażę, jak kupimy za to jedzenie, no to jest super, możemy to przekazać. Kochani, pomóżcie, pomóżcie biednym, ja chcę im pomóc, ja z tego nie muszę kasy brać, ja nie jestem taki inni youtuberzy, że muszą brać z tego kasę. Zresztą ja nie jestem youtuberem, zacznijmy od tego. Ja to robię po to, żeby pomóc innym. Ponieważ ja nie mam nikogo. Dobra, dzięki, słuchajcie. I działamy. Działamy, ostro działamy. Ze Słupska pozdrowionka, ostro działamy.